Mężczyzna udawał martwego. Całe jego pieniądze miały być już jej. Chciała, żeby się spotkali. A on usłyszał, jak jego żona rozmawia o spadku i odkrył prawdę. Objawienie, które wstrząsnęłoby fundamentami całego życia zbudowanego na obietnicach, które okazały się zamkami z piasku. Zanim zanurzymy się w tej historii zdrady i przebudzenia, nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz, abyśmy mogli dalej dzielić się opowieściami, które poruszają duszę. Ricardo zawsze był człowiekiem pewnym. Architektem, który przez cztery dekady wznosił solidne konstrukcje oraz małżeństwo, które uważał za swoje największe dzieło. W wieku sześćdziesięciu pięciu lata wierzył, że miłość Eleny jest bezpiecznym portem, w którym zakotwiczy ostatnie dni swojego życia. Jednak dziwne uczucie w klatce piersiowej, które zaczęło się jak lekkie ukłucie podczas kolacji, zamieniło się w makabryczną okazję, by wystawić na próbę lojalność, którą uważał za oczywistą. Tego popołudnia, po kontrolowanym omdleniu w salonie, Ricardo postanowił nie otwierać oczu. Nie był to zaplanowany zamiar, lecz instynkt emocjonalnego przetrwania, który kazał mu zachować spokojny oddech i rozluźnione mięśnie, gdy poczuł, że Elena zbliża się do jego ciała leżącego na dywanie. Spodziewał się krzyków rozpaczy, zdesperowanych dłoni szukających pulsu albo gorączkowego dźwięku telefonu wzywającego pomoc. Zamiast tego cisza, która zalała pokój, była zimniejsza niż marmur. Usłyszał kroki żony oddalające się z przerażającym spokojem, brzęk lodu w szklance i wreszcie kliknięcie telefonu komórkowego odblokowywanego jednym ruchem. Ricardo, z sercem walącym o żebra, zmusił się do bezruchu, zamieniony w posąg z krwi i kości we własnym domu. Głos Eleny, zwykle słodki i współczujący, zabrzmiał tonem stali i satysfakcją, która zmroziła mu krew. To już zrobione, Julianie, powiedziała. Imię tego nieznajomego uderzyło Ricarda jak fizyczny cios. Zasłabł. Nie sądzę, żeby przeżył tę noc. Wreszcie. Po tylu latach udawania oddanej żony, całe to imperium będzie nasze. Ricardo poczuł, jak ziemia znika spod jego pleców. Każde słowo Eleny było gwoździem do trumny jego przeszłości. Kontynuowała z chirurgicznym chłodem, wymieniając konta bankowe, posiadłości na wybrzeżu i testament, który on sam sporządził drżącą ręką człowieka, który bezgranicznie ufał swojej partnerce. Kobieta, która każdego ranka podawała mu kawę z uśmiechem, mówiła teraz o nim jak o przeszkodzie, która wreszcie została usunięta z drogi.
Nie masz pojęcia, jak wyczerpujące jest udawać, że obchodzi cię ktoś, kto wciąż mówi tylko o wspomnieniach młodości, powiedziała Elena do telefonu, śmiejąc się krótko, śmiechem, który dla Ricarda brzmiał jak wyrok śmierci. Chcę już cię zobaczyć. Chcę, żebyśmy polecieli do Szwajcarii i zapomnieli o tym nudnym starcu. Zostało tylko, żeby lekarz potwierdził to, co oczywiste. Przyjedź jutro z samego rana. Nie musimy się już ukrywać. Ból w klatce piersiowej Ricarda nie był już fizyczny. Był rozdarciem człowieka, który odkrywa, że żył w doskonale wyreżyserowanym kłamstwie. Słuchając, jak Elena planuje szczegóły publicznej żałoby, jak wykorzysta ją do zdobycia sympatii wspólników i jak w ciągu kilku tygodni zlikwiduje rodzinną firmę, Ricardo musiał walczyć z impulsem, by się podnieść i krzyczeć. Ale coś w nim, iskra inteligencji, która uczyniła go skutecznym biznesmenem, ostrzegła go, że niebezpieczeństwo jest realne. Jeśli była zdolna do takiej zimnej krwi wobec jego rzekomego trupa, do czego byłaby zdolna, gdyby odkryła, że słyszał każde słowo. Zdrada nie była tylko finansowa. Była kradzieżą jego godności i jego czasu. Leżał w półmroku salonu, słuchając, jak Elena chodzi po pokoju, nucąc cicho melodię, zamyka zasłony i przygotowuje się do roli życia przed władzami. Ricardo zrozumiał, że nie umarł, ale mężczyzna, który kochał Elenę, właśnie umarł na tym dywanie. Teraz, uwięziony we własnym domu, musiał zdecydować, czy obudzić się w świecie, którego już nie rozpoznawał, czy dalej grać rolę zmarłego, aby odkryć, jak głęboka jest nora kłamstw, do której wpadł. Pilna potrzeba ucieczki zderzała się z potrzebą sprawiedliwości, gdy dźwięk samochodu zatrzymującego się przed domem wskazywał, że ów Julian jest bliżej niż przypuszczał. Ricardo pogrążył się w całkowitej ciemności, zastanawiając się, czy kiedykolwiek wyjdzie żywy z tego pokoju, w którym jego życie rozpadało się na kawałki. Skrzypnięcie drzwi wejściowych rozległo się w uszach Ricarda, jak wystrzał z armaty, zmuszając go do jeszcze głębszego udawania letargu. Usłyszał ciężkie kroki, inne niż Eleny, zbliżające się z niepokojącą poufałością. To był Julian. Czując obecność ich obojga nad sobą, Ricardo doznał lodowatego strachu. Czuł perfumy żony zmieszane z zapachem tytoniu tamtego mężczyzny. Na pewno nie oddycha. Zapytał mężczyzna chrapliwym głosem, pozbawionym wyrzutów sumienia. Elena westchnęła niecierpliwie, co zraniło Ricarda bardziej niż jakakolwiek obelga. Spójrz na niego, Julianie. Jest blady i zimny. Wysiłek kolacji w końcu złamał jego szklane serce.
Jutro będziemy wolni. W tej chwili Ricardo zrozumiał, że nie może zostać tam, czekając aż los zdecyduje za niego. Z wolą ukształtowaną przez dekady dyscypliny wykorzystał moment, gdy oboje poszli do kuchni świętować kieliszkiem wina. Poruszając się jak kot, cicho i płynnie, doczołgał się do bocznego gabinetu i sięgnął po zapasowy telefon, który trzymał w szufladzie biurka. Nie zadzwonił od razu na policję. Zadzwonił do swojego prawnika i przyjaciela z dzieciństwa, prosząc, by natychmiast przyjechał z notariuszem i zaufanym funkcjonariuszem pod wskazany adres, pod pretekstem nagłego zagrożenia życia. Ricardo wrócił na swoje pierwotne miejsce tuż przed tym, jak para wróciła do salonu. Gra cieni trwała przez godzinę, która wydawała się wiecznością. Słuchał, jak planują sprzedaż domu jego rodziców i podział oszczędności jak sępy nad zdobyczą. Światła samochodu oświetlające okno oznaczyły koniec farsy. Gdy rozległy się głośne pukanie do drzwi, Elena z aktorstwem godnym greckiej tragedii zaczęła głośno szlochać, zanim je otworzyła. Doktorze, proszę, przyjechał pan szybko. Mój mąż nie reaguje. Krzyczała, wpuszczając służby do środka. Jednak scena, którą zastali w salonie, nie była tą, jakiej Elena się spodziewała. Ricardo nie leżał na podłodze. Siedział w swoim ulubionym fotelu z przerażająco spokojnym spojrzeniem, trzymając w dłoni dyktafon, który odtwarzał słowo w słowo wyznanie miłości i chciwości jego żony. Cisza, która zapadła, była grobowa. Twarz Eleny zmieniła się z maski bólu w grymas absolutnego przerażenia, podczas gdy Julian próbował się wycofać ku wyjściu, lecz został przechwycony przez funkcjonariuszy. Spadek, o którym mówiłaś, Eleno, już dla ciebie nie istnieje, powiedział Ricardo stanowczym głosem, który ani razu nie zadrżał. Właśnie podpisałem odwołanie wszystkich twoich korzyści na podstawie klauzuli o niegodności, którą mój prawnik zaproponował włączyć do dokumentów wiele lat temu, niemal jak przeczucie. Ricardo nie krzyczał z nienawiści. Czuł jedynie głębokie rozczarowanie, które nadawało mu niedostępną godność, gdy patrzył, jak oboje zostają zatrzymani i zabrani na przesłuchanie pod zarzutem nieudzielenia pomocy i spisku. Gdy został sam w ogromie swojego domu, Ricardo poczuł, jak ciężar ton spada z jego ramion. Wyszedł na balkon, by zaczerpnąć chłodnego powietrza świtu. Zrozumiał, że prawdziwe bogactwo nie leży na kontach bankowych, których Elena tak bardzo pragnęła, lecz w wolności rozpoczęcia od nowa, z mądrością kogoś, kto widział ciemność i postanowił iść w stronę światła. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat życie się nie kończyło. Po prostu pozbywało się tego, co nie było już potrzebne, aby zakwitnąć niezłomną prawdą.
Ricardo zamknął oczy. Tym razem nie udawał. Po raz pierwszy od dawna jego serce biło w absolutnym spokoju, gotowe zbudować nową strukturę, taką, która dopuszcza wyłącznie najczystszą lojalność. Co zrobiłbyś ty, gdybyś odkrył, że twoje życie zostało zbudowane na kłamstwie? Być może nadszedł czas, aby docenić tych, którzy są obok nas, za to, kim są, a nie za to, co posiadają.